What if we were faced with a new medium, a new network, a new system that connected the people and places of the world in a new way? What if that system is here? What if that time is now?
Siemanko, witam Was bardzo serdecznie w 27 odcinku Pulsar pogrywa. Mamy już koniec świata za sobą, dlatego bierzemy się do roboty. W stole mamy recepturkę, która została odkryta już jakiś czas temu. Brakuje jednego aspektu. Podejrzewam, że to jest ten aspekt Alienis, ale nie mam do końca pewności, dlatego... Aha. Dodatkowo, no... Looting czy looting, nie wiem, jak to się czyta po angielsku. Zaraz mnie jakiś może domorośli lingwiści zaatakują, że źle to czytam. Dlatego dajcie sobie spokój, bo to nie jest ważne. Ważne jest to, że ta zdolność tego miecza, czyli ten looting czy looting 3, powoduje, że z mobów wypadają dodatkowe przedmioty. W poprzednim odcinku widzieliśmy, jak przy zabiciu jednego Endermana wypadły nam 4 perły. Dlatego enchantując swój miecz będę miał na uwadze właśnie tą zdolność, żeby być dokładnym, ten enchant właśnie będę miał na uwadze, żeby znalazł się na moim mieczu, bo jest to przesympatyczna sprawa. Dlatego badajmy dalej, czy to jest właśnie. Niepotrzebnie było to włączone, ta opcja dla burżujów, ale jedziemy dalej. Może to wcale nie jest ten aspekt, dlatego widzicie, to wcale nie jest ten aspekt, ale przynajmniej mamy pewność, że musimy szukać czegoś innego. Tylko nie wiem czego, bo tu już chyba wszystko wkładałem. Okej, prawdopodobnie mamy ten aspekt, który będzie nam potrzebny. Sądzę, że to będzie Sonus, Sound Noise Din, Notebook. No i zobaczymy.
Ok, zrobiłem 8 sztuk i zobaczymy. Jak widzimy, aspekt się zgadza. I mamy odkryte. Dlatego bierzemy się szybko. No, zobaczymy. Siemanko, wracamy po przerwie, już po świętach. Także święta, święta i po świętach. A my wracamy z nowymi modami. Wgrałem do naszego świata dwa nowe mody. Jednym z nich zajmiemy się właśnie w tej części filmu, a drugi będzie później przedstawiony. Prawdopodobnie, a nawet na pewno nie w tym filmie. Jednym z tych modów jest Mystcraft, a drugi z modów jest to Ars Magica, czyli kolejny magiczny mod wprowadzający magię do Minecrafta. Jako że pracując z Thaumcraftem, większość rzeczy, na pewno nie wszystkie, ale większość rzeczy mamy już odkrytych. Dlatego zajmiemy się może właśnie w tym czasie innymi rzeczami. O co chodzi w naszym Mystcrafcie? Nie bawiłem się tym modem, dlatego jest to też dla mnie coś nowego, ale wiem podstawowe rzeczy, które do Mystcrafta trzeba zrobić, żeby zacząć z nim działać. Na pewno podstawowe rzeczy to są książki, za pomocą których możemy się przenosić w nowe światy. Jest to descriptive book. Zaraz zobaczymy, jak on się robi.
Jest to normalna książka, do której dodajemy piórko i dostajemy descriptive, blablabla. Dostajemy właśnie tą książkę. Descriptive book. Drugą rzeczą, którą musimy zrobić, jest linking book, czyli linking book. Jest to normalnie nasza książka, którą wkładamy do craftingu i w ten sposób otrzymujemy linking book. Za pomocą pierwszej książki, no i jeszcze mamy tutaj bookstand. Tworzymy go w ten sposób. Book. Oto crafting. Bardzo prosto się go robi. I jeszcze jedną rzecz to jest the writing desk. Zaraz tutaj writing desk. O, tworzymy w ten sposób. Jest to taki nasz stół, w którym będziemy mogli zapisywać rzeczy, których nauczymy się, przenosząc się w nowe światy i wracając z nich. Na naszych książkach zostanie napisane pewne rzeczy, o których wspomnę za chwilę. Dlatego standardowo nie przedłużajmy i zaczynajmy. Musimy pamiętać o bardzo ważnej rzeczy, żeby linking book był obecny w naszym ekwipunku, gdyż bez niego nie będziemy mogli wrócić. Tu mamy coś takiego dostępnego właśnie z drugiego moda, dlatego jakby ktoś się pytał, jest to rzecz dodana przez Ars Magica. Dlatego nie przedłużajmy i zaczynajmy. A nie, to jest linking book. Dlatego tutaj kładziemy na bookstandzie, klikamy i przenosimy się. Jesteśmy w nowym świecie.
Jak widzimy, zaczyna nas tutaj podtruwać i mamy głód i nas spowalnia, czyli jest to na pewno jest to zły świat, więc wracamy w bardzo prosty sposób, biorąc naszego właśnie linking booka, otwierając i w ten sposób wracamy do naszego świata. Teraz możemy wziąć naszą książkę i mamy tutaj zapisane jakby takie znaki. Large biome, beach, hell, plains, crystals, bright, eternal ray, normal time i flat. To nam mówi o świecie, który zastaliśmy właśnie w naszym, znaczy o właśnie, jakby to powiedzieć, o składnikach naszego świata, który zastaliśmy. Czyli Eternal Rain, czyli pada cały czas, Crystals, nie wiem, Plains, Hell. Hell, no to jak sama nazwa wskazuje, to piekło. Beach, plaża, Large Biomes, czyli duży biom, Normal Time i Flat, że płaski. Prawdopodobnie o to to chodzi. Ok, naszą książkę możemy włożyć tutaj w ten slot i zmienić jej nazwę na przykład na testowy 1 1. I teraz wiadomo, że to jest testowy 1, który zawiera No i dobrze. W takim przypadku mamy już pierwszy świat zaliczony. Będziemy musieli jeszcze parę światów pozwiedzać, nim nauczymy się dużą ilością tych znaczników i będziemy mogli tworzyć własne światy. Dlatego chwila pauzy i widzimy się za chwileczkę. Ok, jesteśmy z powrotem. Jako że obiecałem w poprzednim odcinku, że ulepszymy sobie miecz, a mamy już 30 level uskrobany, także teraz właśnie to zrobimy. Aspekt looting będzie aspektem, który będziemy poszukiwać. Dlatego sprawdzamy. To też byłoby fajne, ale szukamy dalej. Sharpness 4 i looting 3 byłoby fajne. I takie looting 2, knockback 2. I muszę wam powiedzieć, jako dygresję taką, że zauważyłem już zmiany, które nastąpiły w naszym świecie po wgraniu tych modów. To też byłoby fajne. Natomiast o co chodzi? Mod, który nazywa się Ars Magica, który został dodany przeze mnie do naszego świata, wprowadza magię do Minecrafta. Troszeczkę inną magię niż ma to miejsce w przypadku Thaumcrafta. O, to by było fajne combo też. No ale może uda nam się coś innego trafić. I już widziałem zmiany w przypadku creeperów. Nie wiem, czy to są w przypadku wszystkich creeperów, czy tylko jednych, ale pokażę wam, jak te creepery teraz wyglądają i jak działają. Może to jest zmiana globalna, nie wiem. Czy to dodaje Mystcraft? Wątpię. Bardziej bym stawiał właśnie na Ars Magica, ale będę musiał to sprawdzić.
Creepery są. O, to będzie... To właśnie chciałem uzyskać, dlatego umagicznijmy sobie, czy enchantujmy sobie nasz mieczyk i zaraz wam pokażę, o co chodzi z tym creeperem, ale również na dole znalazłem bossa. Przed nami widzimy tego właśnie niebieskiego creepera. On z tego co wiem nie wybucha, tworząc jakąś taką kulę, o której wam wspominałem. Stage 3, czyli nasz drugi świat. Linking book mamy, dlatego nie przedłużajmy i zaczynajmy. Kręci nami, jesteśmy tacy jakby troszeczkę pijani. Widzimy, że aspekty są negatywne. Nudności. Mining Fatigue 3 i Slowness. Dlatego wracamy. Zobaczcie, jaki efekt. To są właśnie niestabilne światy. Jeszcze nami kręci. Dlatego musimy do naszego bookstanda podejść i zobaczyć, co tutaj się dzieje. Tam ktoś się leje o nasze kaktusy u góry. Ja to słyszę. Mikrofon tego nie zbiera. Large biome, beach, desert, jungle, red sunset, black sunset, crystals, obelisks, bright, eternal rain, normal time i flat. I zobaczymy, czy to będzie świat stabilny, chociaż wydaje mi się, że nie będzie.
Już nami kręci, dlatego nie zapowiada to nic dobrego. Mamy nudności, dlatego wracamy do naszego świata. Jeszcze nami kręci. Nie wiem, czy to będzie widoczne na nagraniu. Fajny efekt ogólnie. Jeszcze jedno, jeśli chodzi o Mystcrafta i uczenie się symboli, musimy stworzyć jeszcze notebook. Tworzy się go prosto z kartek papieru, dlatego zróbmy sobie jednego takiego notebooka. I już mamy. Będzie on służył do kopiowania książek. Czy może odwrotnie właśnie. O! Widzimy w ten sposób. W ten sposób skopiowaliśmy tą książkę i mamy nowe biomy. Dlatego zróbmy tak też z naszymi książkami. I jak widzimy, trzy książki są już skopiowane, więc mogą trafić, a notebook może być w tym slocie.
Ok, jeszcze na chwilę wybierzemy się powalczyć, stestować nowy mieczyk. Może uda mi się jeszcze coś pokazać. Tutaj widzimy jakiegoś takiego nowego ludka. On widać jest dla nas przyjazny, bo nas nie atakuje, ale również można spotkać inne. Widzicie, ten knockback jest też fajną opcją. Tutaj widzimy jakiegoś nowego moba, który nas atakuje. Oprócz tego standardowo creeper. Zobaczcie, jak ten knockback działa na creepera. Nowe moby nas tu atakują. Coś mnie tutaj leje, nie wiem dlaczego. Co to mnie leje? Ach, to ten. Tutaj widzimy tego creepera. Dlatego to by było na tyle. O, widzimy jeszcze tutaj bossa jednego, którym się zajmiemy. To by było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku Pulsar pogrywa. Na razie, pa!